Cześć, witajcie na kanale Multipasko na premierze zdrapki Szczęśliwa Liczba. Zakupiłem 10 zdrapek w cenie 5 zł, więc koszt 50 zł i będziemy szukać tu szczęśliwej liczby. No w tej zdrapce możecie mieć szczęśliwą liczbę 7, 13 albo 21. Więc jak kupujecie zdrapkę, no to macie wybór. Możecie sobie wybrać, która tam jest ta wasza szczęśliwa liczba. No ja tu mam jakieś różne te zdrapki i siódemki, i trzynastki, i dwudziestki, jedynki. No i w zależności, która liczba jest na zdrapce, no to tą liczbę właśnie będziemy szukać. Zdrapka jest z numerem seryjnym 795, a jeśli chodzi o stopnie wygranych, jest ich 10, 5, 10, 15, 25, 50, 100, 200, 400, 4,5 tysiąca i 234 tysiące. To jest główna wygrana. To co, sprawdzamy te szczęśliwe liczby. Zacznijmy od tej siódemeczki. No, siódemki tu nie znalazłem. Więc zdrapka pójdzie do kosza albo na pamiątkę. 13. Jest. Mamy trzynastkę po raz pierwszy. Mamy trzynastkę po raz pierwszy. Wygrane sumują się, więc szukamy kolejnych trzynastek. Nie, to jest tylko jedno z 10 pól wygrywające. Więc mamy trzynastkę. Jaka to wygrana? 5. 5 złotych. No to tylko zwrot. Litery kontrolne przy 5 jakie są? C. 3 razy C. Jak macie 3 razy C, to na pewno 5 złotych w tej zdrapce. Idziemy dalej. To teraz 21. 21. Szczęśliwa liczba. Nie ma. No ewidentnie nie ma tu 21. Więc zdrapka pójdzie do kosza. Albo na pamiątkę. Kolejna. Znowu siódemka.
Ciekawy jestem, które zdrapki się najczęściej sprzedają. Co ludzie najczęściej wybierają? Czy 7, 13, czy 21? Z punktu widzenia prawdopodobieństwa wygranej, no raczej nie ma to żadnego znaczenia. Myślę, że porówno wydrukowali. Siódemka. Nie ma. Jest 17, ale to nie 7. Pusta. No to na razie tylko trzynastka wygrywa. No zobaczmy kolejną trzynastkę. Może ta kolejna trzynastka właśnie też będzie znaleziona. Szczęśliwa liczba 13. Jest 13. Jest 13 na końcu. Więc trzynastki dzisiaj są dla mnie szczęśliwe. Chociaż tak średnio, bo to tylko zwroty ciągle. Z tej strony nie ma kontrolnych, ale są z tej C, C i C. Więc na 5 zł po raz drugi i drugi raz w trzynastce. To teraz 21. 21. Blisko, ale nie. 21 nie. Idziemy dalej. Siódemka. Na razie tylko trzynastki mi wygrały. Jest siódemka od razu. Dobra, idziemy do końca. Nie zdążyłem nawet powiedzieć, a już mam wygraną. No jedna, jedna. Jedna siódemeczka. Czy będzie w siódemce więcej niż w tych trzynastkach? 5. No nie, no dalej te piątki. Dalej te piątki lecą. No tak to wygląda. Więc mamy po raz trzeci zwrot. To teraz 21. No dobra, lecimy z tą 21.
Nie. 21 dzisiaj nie chcę dać wygranej, a widzę, że nie mam już więcej 21, więc wszystkie 21 u mnie dzisiaj były puste. To trzynastka. No na razie trzynastki wszystkie u mnie wygrywały. Zobaczymy tym razem. No i nie będzie tym razem. 13 jest pechowa. Jak przystało na trzynastkę. No i na koniec jeszcze siódemka. Chcę jeszcze sprawdzić i pokazać Wam na multipasko te litery kontrolne i jakie tu wygrane najczęściej powinny padać w tych zdrapkach, bo ja tu tylko piątki znajduję. Nie. Niestety nie. Na 10 zdrapek 3 wygrało, ale to są tylko, trzeba powiedzieć, 3 zwroty. No okej, no to jesteśmy już na multipasko. No i jak widzicie, zdrapka miała premierę tutaj w ostatni czwartek. Wyemitowano 10 milionów zdrapek. I taka ciekawostka, zdrapka Szczęśliwa Liczba była z nami pod numerem seryjnym 372 czy też 253. No ale to dawno temu, gdzieś tam 2016-17 rok. Więc tak, ale tak, to nie jest tak, że tej zdrapki dawniej nie było, bo była. No i widzimy te litery kontrolne i CCC to jest faktycznie 5 zł. Zdecydowanie najwięcej wygrywa zdrapek tu za 5 zł. No wyjątkowo jest dużo tych zwrotów w porównaniu faktycznie do innych wygranych, aczkolwiek zdrapki w kwotach 10, 15 czy też 25 chociażby, no to zdecydowanie łatwo jeszcze trafić. 50 też się do nich zalicza. Powyżej 50 robi się już trudno. Tak trzeba powiedzieć. Do 50 zł jak najbardziej będą te zdrapki się trafiać. Wygrywa, można powiedzieć, że co czwarta zdrapka. Średnio, przeciętnie. No i tak, kolejna premiera, która już miała miejsce, jak oglądacie ten film zapewne, to jest świąteczny kalendarz, czyli 3 listopad, poniedziałek, jest premiera tutaj faktycznie tej zdrapki i to jest to, co możecie oczekiwać, jeśli chodzi o zdrapki w moim następnym odcinku. A za dzisiaj już dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!